What can I say about game?
Cóż mogę powiedzieć?
It was a special game for us.
Z pewnością jest to ważny dzień dla historii naszego klubu, a nie tylko dla historii klubu, także dla naszego kraju, dla miasta Tetowo.
It was a historical game and very important, not only for the team, for all Macedonian and
Przed meczem wszyscy wiedzieliśmy, że będzie to trudne spotkanie.
for our city Tetovo, for our fans. Everyone knows before the game how important is it.
Analizowaliśmy przeciwnika. Chcieliśmy mieć dobry wynik po 15 minutach.
We was very concentrated. We analyze the opponent and we find some good ways to play how we play in first 15 minutes.
Mówiliśmy sobie wczoraj podczas analizy, że musimy szybko mieć dobry wynik, ponieważ trener Cracovii będzie chciał zaryzykować. Z pewnością mieliśmy też troszeczkę szczęścia.
And we had to score before, so we score after, I think, 12, 15 minutes, and that was okay.
Cracovia dobrze grała z kontrataku. Jej kontry były bardzo groźne. Ma wielu dobrych zawodników, między innymi z przodu.
How we spoke about this yesterday, that we must score.
Życzę jej powodzenia w przyszłości, w przyszłym sezonie.
Ja mam do pana trenera, czy jakoś szczególnie świętować będzie ten sukces z piłkarzami?
Is there some special way in which you're going to celebrate with the football players?
Today?
Maybe.
<laughs> No, we organized training, recuperation in hotel, sauna and massage.
<laughs> Nie, nie będzie zbyt wiele czasu, żeby celebrować zwycięstwo. Za niedługo mamy kolejny mecz, więc zorganizowaliśmy trening regeneracyjny.
To celebrate, we don't have too much time, and we have next game against, I think, against Neftchi, and it's very important for us.
W kolejnym meczu będziemy się mierzyć z drużyną Neftchi.
We have a chance to go in the third round, and we want to take it.
Mamy szansę na awans, więc skupimy się na tym spotkaniu.